Abażur, Lampenschirm, Absolwent, Absolvent, Adwokat, Rechtsanwalt, Adresat, Adressat, Afera, Skandal, Agrafka, Sicherheitsnadel, Aksamit, Samt, Ankieta, Umfrage, Apteczka, Verbandkasten, Arbuz, Wassermelone, Areszt, die Haft. A, y, artykuł spożywczy, Lebensmittel, Atrapa, Attrappe, Atut, Trumpf, Awaria, Panne, Badacz, Forscher, Bagażnik, Kofferraum, Beczka, Fass, Belka, Balken, Beton, Beton, Bezrobocie, Arbeitslosigkeit, Bęben, Trommel, Bijatyka, Schlägerei, brudny, schmutzig, brzoza, Birke, bułka, Brötchen. Cal, Zoll, tak jak cło. Cecha, Eigenschaft, cegła, Ziegel, celować, zielen, chata, Hütte, chciwość, Gier, chichotać, kichern, chlapać, spritzen, chrap, yy, chlapać, spritzen, chrapać, schnarchen, chrupać, knuspern, yy, cieśnina, Meer, Enge, yy, cios, Schlag, cukierek, bonbon, cuma, Trosse, często, oft, czynsz, Miete, ćwierkać, zwitschern. Danie, Gericht, dawniej formals, dbać, sorgen für, deptać, trampeln, dług, Schuld, długopis, Kuli, długość, Länge, dodać, addieren, dogodny, günstig, dogonić, einholen, dołek, Grube, dotyk, Berührung, drapacz mur, Wolkenkratzer, drewniany Hölzer, Drób, Geflügel, drwić, spotten, dryfować, treiben, duchowny, Geistliche. Dusić się to er, erstrecken. Dywan, Teppich, dzik, Wildschwein albo Eber, dziób, Schnabel. Ekipa, Team najczęściej mówi, albo grupę. Ekran, Schirm. Eksmisja, Räumung. E, tak jak sprzątanie, trochę dziwne, ale tak mają. Eksplodować, explodieren. Eksponat, Exponat. Emeryt, Pensionär z A umlautem na końcu. Estrada, Bühne, Etap, Etappe, Ewangelia, Evangelium. Fabryka, Fabrik, Fabuła, die Handlung. Fala, Welle. Farba, Farbe, Ferma, Farm. Fiasko, Fiasko. Firanka, Gardine. Flirtować, tändeln przez A umlaut. Tändeln. Foka, Seehund. Fotel, Sessel. Frędzel, Troddel.
Furgonetka, Lieferwagen. Futro, Pelz. Futryna, das, der Rahmen, czyli rama po prostu. Fuzja, Fusion. Gablotka, kleiner Schrank. Gadatliwy, gesprächig. Garbić się, e, gesprächi, gesprächig. Gesprächig. Ciężko wymówić nawet. Garbić się, hängen. Gardzić, verachten. E, garnek, Topf, e, garnitur, Anzug, gdziekolwiek, irgendwo. Gąsienica, Raup, Raupe. E, gęsty, dicht, e, gips, gips. Gleba, Boden, glina, ton, ton, T, to, ton, T O N. Głaskać, hätscheln. Głośnik, Lautsprecher. E, gnębić, bedrängen. Gnić, faulen. Gorzki, bitter. Mm, grobla, Deich. Gwizdać, pfeifen. Haftować, sticken. Hałas, Lärm. Hazard, Glücksspiel, Glücksspiel. Herb, Wappen, herbatnik, Butterkeks. Hodować, züchten. Holować, schleppen. Homar, Hummer. Honorarium, Honorar. Huk, rumpeln. Igła, Nadel. Imieniny, Namenstag. Imiennik, Namensvetter. Impas, Sackgasse albo Sackgasse, Sackgasse, S A C K G A S S, Sackgasse. Indyk, Truthahn. Inwestycja, Investition. Iskra, Funke. Jadalny, Espar. E, jajecznica, Rührei, e, jaskinia, Höhle, jaszczurka, Eidechse. Jąkać się, stottern. Jednomyślnie, einstimmig. Jeździec, Reiter. Kaczka, Ente, kadencja, Amtszeit, kafel, kafel, kafelek, Kachel, przez C H, kachel. Kaganiec, Maulkorb, Kajak, Paddleboard. Kajdanki, Handschellen. Kalekta, kaleka, Krüppel. Kalesony, Unterhose. Kalosze, Gummistiefel. Kał, czyli kupa, Kot. Kałuża, yy, Pfütze, kanapa, sofa, kanapka, Butterbrot, kanister, kanister. Ka, y, kapać, Tropfen, kapryśny, launisch, kaptur, kapuca. Karaluch, Kakerlake. Kasza, Grütze. Tak jak kasza grützana. Kaszleć, husten, kibic, fan. Kibicować, jubeln.
Kieszonkowiec, Taschendieb. Kiermasz, Jahrmarkt. Kierować, lenken. Ale kierować firmą to raczej leiten już. Kij, Stock. Klapa, Klappe. Klaskać, klatschen. Kratka, Drahtkorb. Klawiatura, Tastatur. Klej, Klebstoff. Klocek, Bauklotz. Stechen to kłuć. Kodeks, Gesetzbuch. Kolczyk, Ohrring. Konduktor, Schaffner. Konserwant, Konservierungsmittel. Konwój, Konwoj. Kopalnia, Grube. Kopać, Graben. E, korek uliczny, korek e, butelkowy to kork, ale korek uliczny to Stau. Kosić, mähen. E, kość, Bein. Słoniowa, Elfenbein. Kotlet, Kotelett. Kotlina, Talk, Talkessel. Talkessel. Kowal, Schmied. E, krawiec, Schneider. Kryjówka. Das Versteck. Kuzyn, Cousin. Kwas, Säure. Kwiczeć, quietschen. <laughs> Kwitnąć, blühen. Lać, gießen albo stromen. Latać, fliegen. Leczenie, Behandlung, e, lewarek, Wagenheber, Wagenheber. Lewatywa, Einlauf, leżak, Liegestuhl. E, listonosz, Briefträger. Litość, Erbarmen albo Mitleid. Lizak, Lolli. Przez i na końcu. Oba lody to Eis. Luksus, Luxus. Lupa, Lupe. E, lornetka, Fernglas. Lodówka, Kühlschrank. Machać, winken. Magister, magister. Majtki męskie slip, a żeńskie, nie, y, żeńskie to slip, a męskie Unterhose. Maleć, na przykład zasoby maleją, verringern. Malować, malen. Małostkowy, kleinich. Mamrotać, murmeln. Mandat, Bußgeld.
Marnować, verschwenden. Maść, Salbe. Mata, Matte. Materac, Matratze. Matowy, mat. Mądrość, Weisheit. Mdłości, Übelkeit. Mewa, Möwe. Mianować, ernennen. Ernennen. Miotła, der Besen. Miska, das Becken. Myśliwski samolot, Jagdflugzeug. Nabój do karabinu, Patrone, die Patrone. Nachalny, aufdringlich. Nadawca, Absender. Nadmiar, Übermaß, das Übermaß. Nadrobić, aufholen. Nauk, na przykład papierochy, Gewohnheit. Napełnić, füllen. Napęd, na przykład motorowy, Antrieb. Napromieniować, bestrahlen. Narciarstwo, Skilaufen. Narzeczona, Verlobte. Narzędzie, Werkzeug. Nić, der Faden. Niewykonalny, undurchführbar. Undurchführbar. Nisza, die Nische. Nora, die Höhle. Nowość, Neuheit. Nożyczki, Schere. Nudziarz, langweilige Person. Nucić, na przykład muzycznie. Summen, summen. Obciążony, belastet. Obejść dookoła, umgehen. Obezwładniać, überwältigen. Oblegać, belagern. Obowiązywać, gelten. O, obrać owoc, schälen. Obskurny, schäbig. Obwód, Umfang. Ochłonąć, abkühlen. Odganiać, verjagen. Okaleczyć, verstümmeln. Okazać się, es stellte sich heraus, dass. Olej, Öl. Oliwa, Olive, Olivenöl. Oliwka, die Olive. Ołówek, Bleistift. Ominąć, umgehen. Opancerzony, gepanzert. Oparzyć się, verbrennen. Osiedlić się, sich ansiedeln. Ansiedeln. Paczka, das Paket. Pająk, die Spinne. Pakować, packen. Pajęczyna, Spinnennetz. Pal, Pfahl. Taki, na który można nadzieć. Paliwo, Brennstoff, Treibstoff. Parawan, Windschirm, Windschirm, Windschirm. Parzysty, gerade, tak jak już, gerade. Pasiasty, gestreift.
Pawilon, der Pavillon. Pa pąk. Pąk e, roślinny to Knospe. Pchła, Floh. Pełnoletni, volljährig. Pełnomocnik, Bevollmächtigter. Pertraktować, behandeln. Pigułka, Pille, die Pille. Piorunochron, Blitzableiter. Pojazd, Fahrzeug. Rabat, rabat. Eee, Rechnung, rachunek, radzić sobie, schaffen. Eee, ranga, rang. Rekwizyt, rekwizyt przez Q I. Renifer, Rentier. Ropa naftowa, Erdöl. Ropieć, Eitern. Rosół, Brühe. Roszczenie, Beanspruchung albo Anspruch. Rozdarty, zerrissen. Rozebrać, ausziehen. Rozpuścić na przykład w wodzie, auflösen. Rozpowszechniać, verbreiten. verbreiten. Siać, säen. S A umlaut E N. Siano, Heu. Sito, Sieb. S I E B, Sieb. Siusiać, pinkeln. Siniak, blaue Fleck. Słup, mast. Ma, maszt, mast, maszt chyba. Nie wiem, maszt, maszt albo mast, nie wiem, mast chyba. Służący, Diener. Smar, Schmiermittel. Smród, Gestank. Smycz, Leine. Snajper, Scharfschütze. Snop, snop, tak jak po naszemu. Soczysty, saftig. Solić, salzen. Sondaż, umfragen, sortować, sortieren. Taca, Tablett. To jest taca, das Tablett. Nie die Tablette, tylko das Tablett. To jest taca, taca jadaniowa, jada, jadalna, taka do, do żarła.
Talon to raczej bon, nie talon, bon. Tandetny mis, M I S, mis. Tarcza, Scheibe. Tak jak Fensterscheibe. Ale samo Scheibe to tarcza. Taka do strzelania. Tektura, Pappe. Tlen, Sauerstoff. Tkanina, Stoff. Tło, Hintergrund. Toczyć się, rollen. Tonąć o człowieku ertrinken, o statku sinken. Torturować, foltern. Towarzyski, gesellig. Tratwa, Floss. Trociny, Sägemehl. Trzask, Knall. Knall to trzask. Eee, ubierać, kleiden. Ubolewanie, das Bedauern. Ehrlich, e, uczciwy. Uczestnik, Teilnehmer. Udawać, vortäuschen. Vortäuschen to jest udawać. Vortäuschen przez V. Udać się, gelingen. Coś się udało. Udusić kogoś, erwürgen, a siebie samego ersticken. Ukośny, diagonal. Ulotka, Flugblatt. Ułaskawić, begnadigen. Ulżyć, entlasten. Upiec, backen. Upiększyć, verschönern. Wachlarz, Fächer. Przez A umlaut i F. Fächer. Wafel to wafel, tylko przez dwa F. Waga, Gewicht, ale waga to urządzenie, to Waage. Wagon, Wagen. Wahać się, zögern. Wałęsać się, sich bummeln, Bummeland, sich bummeln. Warcaby, Damespiel. Wartościowy, wertvoll. Bedinung to warunek. Welon, Schleier. Wiertarka, Bohrer. Eichhörnchen, wiewiórka. Wiosło, Ruder, ale wiosłować to paddeln. A wir to Strudel.
Wnuk to Enkel. Zabobonny, abergläubisch. Zaborczy, Besitzer, besitzergreifend. Zabójczy to tödlich. Zabójstwo, Tötung. Zabrudzić, verschmutzen. Zachęcić, ermuntern. Zachód to Westen. Nie żaden West, tylko Westen. Zacofany, rückständig. Tylko Niemcy mówią to Westen. Zacofany, rückständig. Zahaczyć, einhaken. Załatwić, erledigen. Zużyty, abgenutzt. Zwabić, locken. Zwichnąć, verstauchen. I zwodzić, täuschen przez A, umlaut i U. Täuschen.